Słowo bezbożny opisuje pewną rzeczywistość. Ktoś jest bez Pana Boga. Tam nie ma negatywnych konotacji. Ale człowiek bezbożny to taki człowiek, który w odniesieniu do ludzi wierzących popełnia dwa błędy. Pierwszy błąd to jest taki, że przyjmuje mylne założenia, jak mówi dzisiaj Księga Mądrości, na temat ludzi wierzących i potem wyciąga z tego wnioski, na przykład polityczne, po to, żeby być w kontrze, w opozycji do ludzi wierzących. I po drugie, bardzo często tych ludzi zaślepia złość. A to oznacza, że nie ma już racjonalnego myślenia i nie ma chęci poznania doktryny, nie ma chęci poznania założyciela chrześcijaństwa, nie ma chęci poznania i wejścia w tajemnicę, która mogłaby odpowiedzieć na wiele pytań, które ci ludzie stawiają przemocowo wobec katolików. Na przykład, dlaczego katolicy stawiają krzyże? No nie po to, żeby coś manifestować, ale po to, żeby pokazać, że w przestrzeni czysto ludzkiej istnieje miłość, która może spowodować, że ludzie będą wzajemnie dla siebie dobrzy. No cóż, ta nieznajomość powoduje, że ludzie bez Pana Boga przyjmują inne działania, które są wrogie, które są wypowiedzeniem wojny katolikom.